Cześć wszystkim. Znajduję się w bardzo malowniczym miejscu, niedaleko domu, na PZW-owskiej wodzie. Jest to mój drugi wypad, ze względu na to, że przechodzę przeziębienie i trzeci tydzień nie mogę sobie poradzić z katarem. No niestety pani doktor kazała odpoczywać. Leki, leki. Ale najważniejsze, że jesteśmy nad wodą. Słuchajcie, po 2 godzinach mam płoć dosyć ładną, małego karpika i troszeczkę większego karpika pełnołuskiego, no takiego w granicach 30 cm powiedzmy. I myślę, że wyjazd można uznać za udany. Natomiast cieszę się, bo podpatrzyłem trochę chłopaków z firmy Gliny Wędkarskie, Gliny Natura, tak naprawdę. I zastosowałem kilka patentów, które się sprawdziły. I naprawdę uważam, że bardzo fajna sprawa. Wczoraj miałem dwa karpie. Jeden spadł zaraz po zacięciu, a drugiego przed podbierakiem straciłem, ponieważ nie zastosowałem się do pewnych rad. Dzisiaj się to udało zrobić. Także, a oprócz tego jeszcze powiem Wam, bo załatwiłem sobie od chłopaków gliny Natura. Pokażę Wam sztycę flagmana Special for Carp. Rewelacja. Muszę Wam powiedzieć, rewelacja. Ale dobra, nie będziemy zanudzać. Wracamy do łowienia. Jak się będzie coś działo, będę wklejał. Jest i karpik malutki. 20 cm. I do wody go. Poszedł. I płoteczka też ma prawo do życia. Piękna jest. Szkoda, że tu szkieł natukli do wody. Ale niestety to PZW.
Jest i kolejny karp. Pełnołuski. Nie jest duży, ale jest przepiękny. <clears throat> Nie będziemy go męczyli, od razu go odepniemy. I puścimy go do wody. To już jest dzisiaj trzeci piękny karpik. Odepniemy haczyk i go wypuścimy. Muszę podłożyć aparat i dopiero. Standardowa zanęta. Wiadomo, co się w niej znajduje. Bardzo dobra. Oczywiście mojego patentu. Do tego mamy pinkę, ochotkę, troszeczkę peletu, żeby te karpiki przytrzymać. Dużo szczęścia. Nad wodą jest różnie. Przed chwilą miała miejsce sytuacja taka, to wam pokażę zaraz w filmie. Aczkolwiek nie udało mi się wystartować na czas. Dwa samce okrutnie biły się o samicę łabędzia. A bardzo dużo fajnych tutaj jest sytuacji. Bardzo dużo śpiewu różnych ptaków, w tym łabędzi. Także zobaczcie. Dwa samce biły się przed chwilą o tą trzecią samicę, która tam pływa. O tamtą.
Teraz sobie razem pływają. Ciekawe jak długo. Słuchajcie, <clears throat> mój pobyt nad wodą dobiega końca. <clears throat> Mam dwie płotki, trzy karpie złapane. Nieduże, bo nieduże. Jedno branie niezacięte. Zrobiłem tak, że po przybyciu nad wodę zanęciłem dosyć obficie swoje stanowisko, punktowo oczywiście koszykiem zanętowym. Wszystko poleciało do samego dna. I odczekałem w granicach 20 minut może do pierwszego brania, może 30 minut do pierwszego brania. Później tylko donęcałem koszykiem zanętowym. Te brania były systematyczne i można powiedzieć, że co jakiś czas coś tam się pokazywało. Weszły te drobne karpie i brania się zrobiły takie częstsze. To też niesie ze sobą konsekwencje, tak? Czyli tych ryb tam było pewnie więcej. Objadły wszystko, co było na dnie. Dlatego postanowiłem, kiedy była przerwa w braniach, postanowiłem zrobić tak, że donęciłem 3-4 koszyki jeszcze zanętowe, takie większe, punktowo w to samo miejsce. I no ze względu na wiatr, który jest dosyć większy, przeszedłem na 30-gramowe koszyczki. No bo zaczęła ta woda, gdzieś te żyłki zaczęło przesuwać i po prostu ciężko było zestaw ustawić. No na razie minęło po tym donęceniu, minęło trochę czasu. No teraz myślałem, że coś jest. Minęło po tym donęceniu trochę czasu i okazało się, że na razie nic się nie dzieje. No poczekam jeszcze chwilę i zwijam się do domu. Zobaczymy, co to będzie. No, dam jeszcze im tak 40 minut. Myślę, że teraz już tylko delikatnie koszyczek, tak co 10 minut. No i ważna sprawa jeszcze jest taka, że nie Po zanęceniu tym pierwszym, za każdym razem, kiedy zarzucałem wędkę, czekałem, no nie wiem, kilka, 10 minut, 12 może, żeby przerzucić ponownie. Chodzi o to, żeby cały czas był ruch w wodzie. Ten towar został cały czas dorzucany do tej wody i nawet jeżeli tych brań nie było, to nie przeszkadza. Co chwilę przerzucałem, przerzucałem, łowiłem dalej, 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 dalej. I to dawało dobre, dobre rezultaty. No zobaczymy, może się uda. <clears throat> Może się uda jeszcze przyjechać, jak będzie jakaś ładna pogoda. Dam znać, jak się uda coś złowić. Chyba żeby się jeszcze trafiło coś dzisiaj, to się odezwę.